Zadanie. Dany jest okrąg o środku O1 i promieniu duże R8 i okrąg o środku 2 i promieniu 3 jednostki. Odległość między środkami okręgów wynosi 4. Okręgi te jak są położone względem siebie? Mamy tutaj 5 możliwości. No i na początku narysujmy sobie okrąg o promieniu 8 jednostek. Ale wiemy, że odległość między środkami tych okręgów jest równa 4, więc od punktu O1 do punktu O2 to 4 kratki. Więc od punktu O1 w dowolnym kierunku ja pobiegnę sobie w prawą stronę, odliczam 4 kratki. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tutaj w odległości 4 kratek będę miał środek drugiego okręgu. Ale ten okrąg ma promień 3, więc raz, dwa, trzy kratki odliczam w prawo albo w lewo i rysuję okrąg. No i widzę, że okręgi są rozłączne wewnętrznie, tak? Jeden zawiera drugi okrąg, jeden jest wewnątrz drugiego, dlatego taka nazwa. Wiemy, że jest odpowiedź E, ale jeżeli chcesz, możesz sprawdzić. To jest metoda trochę bardziej pracochłonna. Wszystkie te możliwości. No i zobaczymy, który warunek jest ok. Sprawdźmy pierwszy warunek, że okręgi są styczne zewnętrznie. Odległość między środkami zawsze w zadaniu tutaj jest równa 4. Suma promieni małe r to 3, duże R to 8, 4 równa się suma tutaj 11. Widzimy, warunek jest błędny. Idziemy dalej. Odległość między środkami cały czas to 4. No i tutaj pod modułem odejmujemy najlepiej od większej wartości mniejszą, chociaż moduł nam tutaj zawsze znak zmieni na plus, no ale wygodniej jest od wartości większej, od promienia dużego odjąć promień mały. No i widzimy, tutaj mamy czwórkę, tutaj w środku piątka, moduł z piątki to piątka. Warunek fałszywy. Teraz kolejna sytuacja. Odległość między środkami to 4. Znak przepiszmy. R małe to 3, R duże to 8. Tak naprawdę już mieliśmy tutaj wyżej, czyli czy czwórka jest większa od jedenastki? Niestety nie. Warunek fałszywy. O1, O2, tutaj ta odległość to 4, znaki nierówności przepiszemy, różnica tu już była, widzimy, z tej różnicy wyszła nam piątka, więc od razu zapiszmy 5, sumę mieliśmy tutaj, to była jedenastka, No i które warunki są ok? Jedenastka jest większa od czwórki, ten warunek jest ok, no ale piątka nie jest mniejsza od czwórki. Tutaj warunek jest niespełniony, więc cały warunek jest fałszywy. No i ta sytuacja tutaj nie zajdzie niestety, albo na szczęście. I ostatnia sytuacja, odległość między środkami jest równa 4. No i przepiszemy znak. Ta różnica w module tu już była, to jest piątka. Czy piątka jest większa od czwórki? Jest. No i przecież ta sytuacja była na poprzednim slajdzie. Zatem mamy tę tutaj ostatnią sytuację w zadaniu. Okręgi są rozłączne wewnętrznie.